Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać kilka ulubieńców. Takie produkty, które w ostatnim czasie mi się sprawdziły. Jeden nie jestem pewna, czy już gdzie, znaczy na pewno pojawił się w filmikach i na pewno Wam mówiłam, że lubię, ale wydaje mi się, że nie było w ulubieńcach. Najwyżej pojawi się drugi raz, <laughs> jakoś to przeżyjemy. A tak tytułem jeszcze wstępu i autopromocji, to jeśli Wam się podoba mój makijaż, jak widzicie niestandardowo dla mnie, bo makijaż oczu w samych matach, to zapraszam Was na filmik, który ostatnio dla Was nagrałam właśnie z tym makijażem. I jeśli chodzi o paznokcie, to też możecie znaleźć filmik, jak wykonałam je. Filmiki paznokciowe dość rzadko się u mnie pojawiają, więc tym bardziej zachęcam Was do zerknięcia. A teraz już przechodzimy do rzeczy, czyli do wspomnianych ulubieńców. I jako pierwszy będzie to produkt z Bielendy, a mianowicie tonik w mgiełce. Jeśli mnie oglądacie, to wiecie, że ja od pewnego czasu uwielbiam właśnie toniki w takiej formie. Natomiast zdarza mi się narzekać trochę na te atomizerki. Różnie z tym bywa i czasem one są zbyt mocne, zbyt dużo tego produktu leci, co nie jest najprzyjemniejsze przy aplikacji. Natomiast tutaj mamy to tonik nawilżająco-kojący i rzeczywiście on fajnie właśnie tak koi tą skórę. Dodatkowo ta aplikacja jest bardzo przyjemna, bo ten strumień, który się wydobywa, to jest taka fajna rzeczywiście mgiełka, tak jak powinno być. Jest takie delikatne, nie jest tak, że wiecie, jakby ktoś Was chlusnął wodą, tylko naprawdę tak bardzo przyjemnie. A na dodatek jest tutaj ekstrakt z malin i rzeczywiście te maliny czuć, więc jeśli nie lubicie takiego zapachu, no to może Wam to przeszkadzać, natomiast u mnie jest to jak najbardziej na plus, bo jest takie mega przyjemne, jak wiecie, się popsikam i jeszcze czuję ten zapach, jest ta delikatna mgiełka, uczucie takie kojące, także jak najbardziej tutaj Wam polecam. Kolejny produkt to właśnie jest produkt, który wspomniałam, że nie jestem pewna, czy się nie pojawił, ale wydaje mi się, że nie. Natomiast dużo Wam o nim wspominałam, a mianowicie korektor z Glam Shop. I ja mam tutaj jedyneczkę, czyli najjaśniejszy. Jak wiecie, ja mam dość jasną karnację, więc ten kolor mi bardzo przypasował.
Minus może być taki dla niektórych, że ta gama kolorystyczna nie jest jakaś bardzo szeroka, więc możecie nie znaleźć dla siebie odpowiedniego koloru. Natomiast plus jest taki, że już od dłuższego czasu w sklepach Kontigo stacjonarnie możemy właśnie sobie przetestować. I tam akurat jest tak, że produkty Glam Shop nie tylko, ale właśnie między innymi te, które przez pewien czas, z tego co wiem, to były dostępne tylko online, to właśnie praktycznie wszystkie można przetestować, wszystkie pojedyncze cienie, palety, także to jest duży plus, bo jak wiadomo nie w każdym sklepie, nie w każdej drogerii mamy taką możliwość. Na przykład mamy tam, nie wiem, kilka produktów wystawionych, które, gdzie są testery, a pozostałe już niekoniecznie. Nie zawsze jest to tak, że, że wszystko, a tam każdą jedną rzecz właśnie możecie przetestować, każdy jeden odcień i raczej nigdy mi się nie zdarzyło, żeby był jakiś problem z dostępnością tych testerów. Więc jeśli chodzi o ten korektor, to on wystarczy go niewielka ilość, więc przez to też jest wydajny, ładnie zakrywa cienie, ładnie się utrzymuje w ciągu dnia, oczywiście w połączeniu z pudrem. Jak wiecie, ja lubię ten puder z Paese pod oczy i nie ma takiego obciążenia tutaj, nic się nie zbiera, nie waży, jak najbardziej na plus. I już może jak jesteśmy w tej okolicy pod oczami, to też ostatnio bardzo fajnie mi się sprawdza krem pod oczy. Jest to taka japońska seria, że tak powiem, w Rossmannie, może w innych sklepach też. Ja go widziałam, zwróciłam na niego właśnie uwagę w Rossmannie. I on jest na, zarówno na dzień i na noc. Jest tu też, że można stosować na okolice ust. Natomiast ja tutaj wprawdzie nie widzę, czy jest to opisane, ale pamiętam, że na pudełeczku, w którym on był, było, zazwyczaj tam jest, że tak powiem, większy ten opis i tam było też takie określenie, że jest dobry jako baza pod makijaż, jakoś tak to było określone. I właśnie tej roli on się też bardzo fajnie sprawdza. On generalnie ma taką, może Wam tu pokażę, lekko, on jest tak coś pomiędzy, nie jest taki typowo kremowy, on ma taką lekko e, żółtawą, e, mam nadzieję, że to będzie widać, Tutaj żółtawą taką lekko jakby, ale jak roz-, kolor taki żółtawy, ale jak rozsmarujemy, to jest przezroczysty. Natomiast on, więc taki jest pomiędzy trochę żelem, kremem. Ja raczej takich żelowych, żelowych typowo niekoniecznie jakoś, żebym przepadała. Natomiast on ma fajną tą konsystencję, łatwo się rozprowadza, ale on się tak jakby całkowicie nie wchłania. Ja wolę, jak mi tak jakby zostanie ten krem trochę pod oczami i on jest tego typu, że ja czuję, że rzeczywiście on tam jest, on działa, on nawilża i taką ma delikatnie jakby klejącą, ale tak nie wiem, jak Wam to opisać, bo to trochę brzmi negatywnie może, ale właśnie ja mam wrażenie, że przez to e, on jest właśnie tak przykleja później jeszcze ten korektor i em, dobrą bazę stanowi właśnie też pod makijaż, więc mamy i nawilżenie, i e, fajnie jako baza, e, więc mnie on się super sprawdza, więc polecam Wam. E, I kolejny produkt e, to jest produkt, o którym Wam ostatnio, e, jak dobrze pamiętam, wspominałam e, przy tym jesiennym makijażu, który dla Was nagrywałam. Jest to e, kredka do brwi. I to jest kredka z Revolution, to jest ciemny brąz, jak dobrze pamiętam. I tutaj mamy z jednej strony taką szczoteczkę, spiralkę do rozcier-, rozczesywania, a z drugiej strony wykręcaną kredkę. Ja ją mam teraz na brwiach. Ona ma taki kolor, też może Wam zrobię swatcha od razu. O, zobaczcie, taki brąz, ale on nie jest, nie ma za bardzo w sobie rudości, więc jest tak delikatnie ciepły, dosyć ciemny, bo ja się zbyt jasnych nie czuję najlepiej, ale ma taką, taką nutkę właśnie cieplejszą. Nie jest taki bardzo chłodny, a przez to, że mam ostatnimi czasy trochę jaśniejsze włosy, to jakoś tak mi przypasował i sama formuła też bardzo fajnie się sprawdza. I jeszcze jeden produkt, o którym dzisiaj chciałam powiedzieć. To jest produkt, który pewnie większość z Was już świetnie zna, a mianowicie wyjmę tutaj z paletki, <laughs> bo będzie to produkt, o akurat dwa produkty będą z Glam Shop. Jest to rozświetlacz Rozświetlica.
Od razu przyznaję, że akurat dzisiaj go nie mam, więc nie sugerujcie się tym, co mam na policzkach, bo akurat użyłam innego, bo mam kilka i sobie zmieniam, aczkolwiek ten bardzo często ostatnio gości na moich policzkach. Bardzo mi się podoba efekt, jaki daje, takiej fajnej tafli. Już Wam się postaram tutaj pokazać i zobaczcie. O, tutaj on jest dość jasny, więc fajny właśnie taki do, do jaśniejszej karnacji, jeśli czasem macie problem, żeby coś sobie dobrać, bo ja czasem tak mam, że niektóre rozświetlacze są dla mnie za ciemne, ale właśnie on za bardzo nie ma takiej, takiego podkładu, jakby wiecie, o co chodzi, że jest ten błysk i nie zostawia żadnej takiej smugi, więc to jest bardzo fajne, zwłaszcza przy takich jaśniejszych karnacjach, no i przy piękną taką taflę daje i taki dość intensywny błysk, zresztą jak sama nazwa jego wskazuje. I na dzisiaj to by było tyle. Starałam się wybrać takie produkty właśnie, które w ostatnim czasie rzeczywiście bardzo często gdzieś tam u mnie goszczą i bardzo się z nimi polubiłam. A oczywiście o innych e, jakichś też które, produktach, które lubię, ale które może nie są aż takie top, top, to staram się Wam też na bieżąco we wszystkich filmikach wspominać. Jeśli ten filmik Wam się spodobał, to pamiętajcie, żeby zostawić mi łapkę w górę, będzie mi niezmiernie miło. A dzisiaj Wam dziękuję i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!